O nie! Myślałem, że już zginąłem. W poprzednim odcinku zostało mi tylko pół serduszka. No nie, patrzcie, tutaj on stoi. To jest chyba tato SpongeBoba. Moi drodzy, szybko zostawiajcie łapkę w górę. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo za momencik pojawi się tutaj SpongeBob i będzie chciał mi pewnie coś pokazać. Oni zrobili mi coś strasznego, wzięli mnie, uwięzili. Zobaczcie w obsydianie, jak ja mam to wykopać. Halo, będę próbował, będę próbował to niszczyć. A wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, ponieważ wbijamy tutaj siedemset tysięcy subów, a to jest chyba tato SpongeBoba. Nie! Jest tutaj SpongeBob. Patrzcie na niego, prosto mu w oczy, czerwone gały, czarne oczy. Czego ty chcesz ode mnie? Dziadygo mały jeden, co? Czego ty chcesz? Eee, nie, nie, nie zbliżaj się. Słuchajcie, SpongeBob zamienił mnie w swojego przyjaciela Patryka. Patrzcie, jak jestem grubasek. Nie, nie, dajcie mi stąd wyjść. Ja chcę uciekać. Nie, żadnej wody mi nie dawaj. Nie, SpongeBob, nie, on będzie chciał mnie utopić. Błagam, tylko nie to. Masz, zabieraj mi to, szybko. Nie stawiaj tu, SpongeBobie, wody. Nie, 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 bo ja utopię się. SpongeBob, nie rób tylko tego, błagam. O, dobra, całe szczęście. Myślałem, że postawi tutaj i zacznę się topić. SpongeBob, błagam cię, weź ty się. O, mam gąbkę, patrzcie, ja mogę to wysuszyć, tą wodę. Ej, jak ją wysuszyć? Halo, nie da rady. SpongeBobie, weź mnie wypuść, co ja ci narobiłem? Proszę. Nie! Tonę, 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 czy ja dam radę to ususzyć? Jest! Udało się. Masz ty, SpongeBobie, normalnie, a masz ty normalnie, ty gościu. Yy, proszę cię bardzo. Masz, zabieraj sobie te gąbki, ja nie chcę na nie patrzeć. Tak, ja tu wysuszę całą wodę, proszę bardzo. O, jest! Jestem wolny, patrzcie na to, SpongeBob. Nie, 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 nie rób mi nic złego. Nie, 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 tato SpongeBoba, spokojnie. Patrzcie, SpongeBob go tutaj E, ogarnął, żeby, żeby się nie, nie denerwował. Patrzcie, pojawił się również brat SpongeBoba. Nie, no weź tą wodę zabieraj, ja tu wszystko wysuszę. Patrzcie, tą całą wodę, która tutaj tylko jest. O nie, pan Gąbka też również tutaj, patrzcie, chce chyba wysuszyć wodę. Dobra, ja tutaj zaraz zrobię porządek, patrzcie. Pyk, wsiąknęło, nice. <laughs> Nice, dobra. Yy, patrzcie, kto tam na dole biega. Nie, mama się jeszcze pojawiła SpongeBoba. Nie, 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 i brat starszy i sio... Nie, siostry nie ma. Myślałem, że to siostra, ale to jest chyba mama. Patrzcie, w tej żółtej sukience. SpongeBobie, czego ty chcesz? Co ty masz w rączce, SpongeBob? Eee... Nie, tylko błagam, nie, bo ja tu zeskoczę, SpongeBobie. Chcesz, żebym tu zeskoczył? Eee, tak? Dobra, uwaga, trzy, dwa, Co? Mam nie skakać? Dobra, będę się ciebie słuchał, tylko czego ty chcesz? Eee, co tam? Tylko błagam cię, nie rzucaj we mnie tym. Ła! Nie, uderzył mnie, co jest grane? Uderzył mnie tą, tą miksturką, podchodzi jakoś dziwnie. Nie, ja tylko nie chcę tutaj wody obsydianu. Już mnie ostatnio z- zrobili. O tak, dobra. Ej, co ty mi zrobiłeś, SpongeBobie? O nie, tam są moje buty? E, e, Spon... SpongeBob je zabrał. W jaki sposób ty to zrobiłeś? Że one się tu pojawiły? Nie, ja nie mam nic na nóżkach, nie mogę tak skakać. W tych cloud bootsach było przekozacko, a teraz jak ja mam stąd wydo... Jest, ale mogę spaść i zginąć. SpongeBobie, o, co? Spowolnienie dostałem na piętnaście sekund, nie. Czemu ty mi takie rzeczy robisz, SpongeBob? Jak ty w ogóle tak ogarniasz, że ci się cień zwiększa, zmniejsza, średnia? Nie, no dobra, SpongeBobie. Gąbki, każe mi gąbki. I co, ja mam je rozstawiać? Mam coś zbudować z tych gąbek, czy co? Co mam je zrobić? SpongeBobie, co mam z tymi gąbkami zrobić? Wodę? E, aha, czyli mam je wysuszyć. Dobra, to ja będę suszył wodę. Okej, możesz je rozstawiać, proszę. Ła, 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 ła! Nie, no weź mnie we mnie nie rzucaj tymi miksturkami, ziom. Wiesz, co jest ważne? Żebyś ty ogarniał te sprawy, żebyś ty nie, nie, nie robił takich złych rzeczy. To musimy zmienić, słuchajcie, drodzy widzowie, musimy zmienić akcję. SpongeBob powinien być dla mnie bardziej taki tolerancyjny. Dobra, na razie ja uciekam! O! O! Jest, udało mi się, patrzcie! Skoczyłem. SpongeBob, tylko dwa serduszka. O nie, muszę zjeść złote jabłuszko. SpongeBobie, nie! Czemu mnie bijesz? Nie! Co? Eee, mam stać na gąbce? Nie, ja nie chcę twoich gąbek więcej, nie chcę. Eee, nie chcę, nie chcę twoich gąbek. On zabrał moje te kozackie but... Uważaj, bo rodzinę uderzysz. Ła! On bije, no dobra, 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 już stoję, patrz, proszę bardzo. Okej, pasuje ci to? Pasuje ci, SpongeBobie, że stoję na gąbce, proszę bardzo? Co on ma? Eee, żółte szkło? Po co mi żółte szkło? Co ja mam z tym zrobić? Powiedz mi, mój drogi SpongeBobie, niedobry, zły SpongeBob. Eee, łóżko? Czy on chce, żebym zbudował domek z gąbki? Nie, błagam. No dobra, wejdę tutaj, będę budował. Eee, tak? Mam budować domek z tego? No dobra, słuchajcie, to zbudujemy coś na szybko. Czyli coś takiego, okej, ma się rodzina cała pomieścić, czy, czy jak to ma wyglądać? Dobra, zróbmy tak. Tutaj i teraz, no halo rodzino, proszę się tutaj nie pchać, no. SpongeBob, co ty masz za rodzinę w gorącej wodzie kąpaną? Ty, ziom, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest? Śmietnik? Ej, śmietnik żółty, dobra, to śmietnik będzie na zewnątrz, o tło. Proszę bardzo. Tak o.
Tutaj zrobimy e, drugi poziom z gąbek. SpongeBob chce chyba, żebym zamieszkał u niego. Słuchajcie, ratujcie mnie. Piszcie w komentarzach, co, w jaki sposób ja go mam pokonać. Nawet nie mam dojścia do tego. E, wiecie, jak słabym punktem jest e, blok magmy właśnie na SpongeBoba, to powinienem jej użyć, poszukać jej gdzieś, gdzieś znaleźć, bo SpongeBob naprawdę chce tutaj... Ej, czemu ta rodzina mi tu przeszkadza? Wyjdźcie mi z mojej chałupy nowej, ziomy. O nie, dobra, ja uciekam stąd. Chyba. Nie, no dobra, jest, udało się, udało. Ła! Dobra, SpongeBobie, już wchodzę, już wchodzę na gąbkę, proszę bardzo. Tylko się nie denerwuj, no. Okej. Tu mamy zrobione coś takiego. Dobra, tutaj postawimy łóżeczko, proszę bardzo, ładnie. Okej. Jakieś drzwi by się chyba przydały. Żółty prezent, proszę bardzo. <laughs> Jak fajnie ogarnięte. A tutaj możemy szybkę postawić, proszę. Proszę. Z drugiej strony też. Co, mam go otworzyć? Eee, no dobra. Otworzę go. Co to jest? Czekaj, rozwalę. <gasps> Patrzcie, dał mi prezent i więcej gąbek. Ja... Nie, aż tyle? SpongeBob. No ty jesteś normalny. Ja nie chcę aż tyle gąbek. Mi, mi się nie podoba ten prezent, rozumiesz? Ja nie lubię gąbek. Halo, ziom. Musisz ogarnąć to, bo ja nienawidzę gąbek tak naprawdę. Ja i patrzcie, zaraz coś zrobi z obsydianu, znowu będzie chciał, żebym go zam- żeby mnie zamurować. Eee, no nie, w domku postawił takie cudo. Błagam cię, błagam cię, SpongeBobie, nie rób tak. Ła, on chce, żebym tam wszedł, moi drodzy, nie. Nie chcę tam wchodzić, rozumiesz, SpongeBob? Nie chcę. Ła. Dobra, już nie mam sił, powiem wam, żeby ogarniać tym, tę akcję SpongeBobem. Ła, uderzył mnie. Weź, zabieraj te gąbki. O, masz, patrz. <gasps> Nie! No postaw SpongeBob pierwszy raz tutaj wodę, no. Gąbka wchłonęła któraś, no postaw. I co? Aaaa, patrzcie, gąbki wsiąkają, tylko które? <laughs> I co? Nic mi nie zrobisz, ziom. Nic mi nie zrobisz. Patrzcie, gąbki wsiąkają. Ta wsiąknęła, ta wsiąknęła. No nie zatopisz mnie tutaj, kolego. Nie zatopisz. Błagam, tylko nie to. Tylko nie to, wy, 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 wynoszę się stąd, dobra, uciekam. Słuchajcie, ja biegnę do miasta, spadam stąd. A! Rodzina mnie trzymała! Nie, ja nie chcę tutaj z wami być. Co to jest za maszyna? Ja tutaj wchodzę. Wow! Bikini Bottom. Wow! Teleportowało mnie gdzieś! Ej, jestem! Patrzcie tutaj! W wiosce? To jest transport! Wow, dobra. New Kelp City, dobra, jestem tutaj. <gasps> To jest maszyna, która przenosi, słuchajcie, dobra, idę pozwiedzać te miasto, szybko. Idę, żeby tylko SpongeBob za mną tu nie przylazł. Rodzina niech se tam zostanie. Nie dorwiesz mnie, gościu, nie dorwiesz mnie. Gazu, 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 gazu. Dobra.
Patrzcie, on czymś rzuca. Ja muszę spadać od niego jak najszybciej się tylko da. Czemu on tak za mną szybko biega? Eee, dobra, co to jest? Co to takiego jest? Ło, SpongeBobie, stój, bo zaraz uderzę to, otworzę. Ła! Uwaga, trzy, dwa, jeden. Wow! Jakie to jest kozackie! Wow! Nice! Ej, dobra, ja spadam chyba do tego budynku, słuchajcie. Wbijam do niego i zobaczymy, co jest w środku. Już się nie mogę doczekać. A masz, SpongeBobie, nie wejdziesz tutaj. A masz! A masz! Dobra, nie wejdziesz mi tutaj. Masz, trzymaj. O, tak, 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 tak. Dobra. Wow, to jest jakaś restauracja chyba. Patrzcie, ciacho można zjeść? Nie, ciasta to babci Granny, to ja nie chcę. A tutaj co to jest? Stay out. Eee, nie wiem. To może bank być, ty? Jakiś. Nie wiem. Nie wiem, co to za miejscówka. Popcorn, może to kino jakieś. Eee, co, SpongeBob? <laughs> Haha, masz. Ła! Czemu mnie uderzyłeś? Ziom! Czemu? Co ty chcesz? Nie wiem, ej, weźcie, patrzcie, on mnie bije. Dobra, spadam stąd. Nie, zjem złote jabłuszko, bo będzie mnie cały czas bił. Ła, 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 ła. A co to za budynek? Gym. O! Ej, tutaj jest normalnie sala gimnastyczna. Dobra, uciekam najszybciej jak się da. Dobra, toilet. Schowam się w kibelku. On mnie chyba... Nie, on mnie znajdzie. Ała, ała, dobra, schowam się tu, proszę bardzo. SpongeBobie, zajęte, ziom. Nie wchodzić, proszę. Ała! No dobra, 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 już wchodzę na gąbkę. O, okej, pasuje? Dobra, dobra, możemy stąd wyjść, proszę cię. Weź, wyjdźmy stąd, bo ja nie chcę. Nie wiem, jak stąd wyjść. Patrzcie, <gasps> tutaj widać z góry coś. <laughs> No to, ała, no stoję na gąbce, ziom. Otwieraj drzwi, otwieraj drzwi. Dawaj, ja muszę stąd wyjść. Ja chcę stąd wyjść. Dawaj, dawaj, rozwalaj je. Czekaj, bo ja ci pomogę. Przesuń się, ziom. No dobra, wal je. O, jest! Udało się, dobra, uciekam, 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 uciekam. Dobra, tutaj zamykam. Wszystko, nie! Wow, tutaj ring jest. Dobra, dawaj, zmierzymy się, ziom. A masz, a masz, a masz. Nie, SpongeBob, dobra, e, skrzyneczka. Buty, boxing, e, dobra, nakładam je, to będę chociaż mniej obrażeń dostawał. Najsik, najsik, dobra, tutaj mamy maszyny jakieś. Wow, tutaj do ćwiczeń. Wow, nie, nie bij, nie bij, nie bij, błagam cię, no nie bij. Wow. On chce chyba, żebym na gąbce stał. Dobra, y, i co? I teraz już jest git? O nie, dobra, to czekaj, ja muszę jakoś wykombinować to. Czekaj, o, tak o może będę się uciekał od niego, patrzcie. O tak, tak, o nie, o nie. Dobra, uciekam! Gazu! Gazu! Uciekamy od SpongeBoba. Ła, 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 ła. Masz gąbki, patrz, stawiam gąbki, zobacz, wszędzie idę na gąbkach. Widzisz to? SpongeBobie, daleko od gąbek się nie oddalam. Proszę bardzo, a to co to jest za budyneczek? Eee, okej. Ła! Dobra, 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 ziomek, no weź już, ogarnij się, no będę cię słuchał. Tylko mnie nie bij, proszę cię, bo rozwalisz mnie. Ja chcę tu pozwiedzać, posprawdzać, co tutaj jest.
Wow, to jest jaka, jakaś uczelnia chyba, ty, patrzcie, klasy normalnie, lekcje prowadzą. Dobra, muszę złote jabłuszko zjeść, bo głodny, głodny, głodny matrunerito. Ehm, okej. Wejdźmy na samą górę i spróbujmy zeskoczyć z góry. Czy ja dam radę tam wejść gdzieś? Nie, no nie, to mi... Nie, to jest za wysoko. Dobra, ła, SpongeBobie, patrz, już stoję, okej, pasuje ci? Gazu! Dobra, na sam dół, cyk, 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 zamuruję go. Nie! O nie, jaki on obczaił system, patrzcie, on tu zeskakuje. Jaki kozak. Dobra, i tu chyba już jest zejście na sam dół, co? Czy nie? Proszę, niech będzie. A już, no schodzę, no proszę bardzo. Wow, wow, patrzcie, bije mnie, no. Co za gość. Dobra, spadam tutaj i co? Ła, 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 ła. Wow, jakby ciemno się nastało, czy nie? No dobra, jestem na gąbkach, zobacz, idę. Idę cały czas na gąbkach. Patrz, jaki pla parkour, cyk, cyk. O nie, gąbki mi się skończyły. Dobra, tutaj jestem. Ty, ale co to w ogóle za wioska jest? To jest biblioteka jakaś, czy co? Ale jakaś biblioteka, SpongeBobie, co? Tutaj się chyba edukujecie, ale się nie doedukowałeś do końca, co? No co ty robisz? Masz te gąbki, weź, zabieraj ze sobą, ja nie, jak ty je niszczysz, każesz mi być, patrz, już oddałem ci wszystkie gąbki, jakie miałem tylko. Proszę, zabieraj je. Możesz sobie je wziąć, o, nawet tam więcej leży. Ten prezent, który mi dałeś, to na, naprawdę mi się nie podoba. Co? Ła, no czemu ty mnie bijesz? No tylko jedno serduszko mi zostało. Dobra, wejdźmy jeszcze do tego budynku. O, ciacho, można sobie zjeść. Pięknie. Eee, i co? Zobaczcie, jakie to przyjemne miejsce. Tam jacyś karatecy. Tutaj co to jest? Wheel of Fortune. Koło fortuny! Ej, jak je uruchomić? Da radę jakoś odpalić? Tu żółte. To w ogóle jest chyba jakiś pokój gier. Patrzcie, to się świeci, to się świeci, to się świeci. Co ty robisz? Eee, SpongeBobie, co ty żeś tu narobił? Czemu... Czemu zamknąłeś pokój? Ej, halo! Ziom, dlaczego to zrobiłeś? SpongeBob, proszę cię. Nie, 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 ła, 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 co ty robisz? Nie, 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 tylko nie to! Nie mogę wyjść! A nie, zamknął mnie, SpongeBob, proszę cię. Weź chociaż tu jakąś, o, mam, mam pochodnie. Będę miał w rączce. Ty dziadzie, zrobiłeś, co on mi rzuca? Miksturka noktowizji. Dobra, to będę miał... Nie! Nie! Miksturka noktowizji! Butelka wody! Po co mi butelka wody? Dobra, wypiję ją. E, oddychania pod wodą, dobra. Ej, to może się przydać. Patrzcie, ja widzę wszystko, co on robi. Halo? E, SpongeBob, e, weź, możesz to wysuszyć? Ziom. Panie Gąbka, co on wyprawia? Patrzcie, postawił jakieś stoliki. Nie, nie. Okej, dobra. Jest chyba git. Dobrze. O.
Ma jakąś strzykawkę, położył tam. Zobaczcie na to. Tam jakieś parawany jak u pani pielęgniarki. Nie, niedobrze, SpongeBob, nie rób takich rzeczy, nie podchodź do mnie, nie, tylko, błagam cię, nie, tylko nie tą strzykawką. Proszę cię, nie, nie, ja nie nienawidzę strzykawek, nienawidzę, SpongeBob, ała! Oła, przez chwilę straciłem y, świadomość. Czy SpongeBob zrobił coś strasznego, coś złego, co mogło mi się wydarzyć? Przez chwilę myślałem, że jestem matrunerem. Z powrotem, już nie jestem Patrickiem, że jest, mam normalnie. Wszystko jest git, mam rączkę taką zwykłą, matrunerową, ale... Nie wiem, dobra. Okej, czas wstać. SpongeBob, co żeś narobił? Czemu ja się nie mogę ruszać? Co tu za wózek robi? Czekaj. Wstaję. Oh! Okej, udało się. E, czemu ja mam rączkę w musztardzie? Co jest grane? Żółta jakaś dziwna? E, dobra. E, co? <gasps> Patrzcie na to! SpongeBob zrobił, że zamieniam się w gąbkę! Nie! SpongeBob, co żeś narobił? To wszystko przez tą strzykawkę, tu misia jeszcze postawił. Nie, ratunku, moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Zostawiajcie oczywiście łapki w górę, dobijmy pod tym filmem sześć tysięcy łapek w górę, bo zobaczcie, co mi się wydarzyło. Wstrzyknął mi coś. Nie wiem, o co chodzi, ale moi drodzy, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w kolejnych filmach. Zapraszam również do sklepu matruner kropka titiris kropka com. Zapraszam was również na mój drugi kanał matruner kropka p l Games. Jak widzicie, SpongeBob przechodzi samego siebie i wyrabia mi bardzo, bardzo dziwne rzeczy. Trzymajcie się, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!